To pani Barbara.
Nie, bo to samo.
Wstążeczka ma, wstążeczka ma dwa końce, proszę bardzo.
No to razem, razem. Uwaga, odwróćmy się tutaj.
Dziękujemy bardzo. I możemy rozpoczynać nasz spacer z przewodnikiem najlepszym, jaki
Zapraszam Państwa. Dzisiaj akurat mi przypadło w udziale przeprowadzić pierwszy, pierwszych zwiedzających, pierwszy etap tej naszej trasy. Nie muszę Wam wszystkim powtarzać, jak bardzo jest to ważne dla mieszkańców tutaj Świniogóry, dla rodzin tych partyzantów, którzy tutaj byli. Przez osiemdziesiąt lat nie było słowa na ten temat. Natomiast, jak już wiadomo, tu na Świniogórze działy się wyjątkowe rzeczy. Nawet zapadła decyzja, co można powiedzieć dotyczy losów Polski, bo tu właśnie była akcja Burza, miała za zadanie wywołanie powstania równocześnego do Warszawy, aby odciążyć powstańców. Niestety, wiecie wszyscy, jak się to potoczyło, że powstańcy warszawscy nie otrzymali pomocy od Armii Czerwonej. I tutaj te oddziały, które przyszły, bo one przyszły z bardzo daleka, przyszły z rejonu Ciężkowic, Gorlic, Bobowej. I tutaj właśnie na Świniogórze była koncentracja. Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku blisko pięciuset żołnierzy tutaj było. I musicie Państwo wiedzieć jedno, że wszyscy ci, którzy wchodzili do lasu jako partyzanci, to byli żołnierze Armii Krajowej, bo oni zanim weszli, musieli złożyć przysięgę na wierność Armii Krajowej i Polsce. Stąd, yy, przekładając dokumenty, mogę Państwu powiedzieć, że z czterdziestego ósmego roku yy, są dane, że na terenie Zalasowej i Szynwałdu było po około dwieście pięćdziesiąt członków Armii Krajowej. Była Armia Ludowa, bataliony chłopskie. Różnie się ta współpraca układała, ale ten sierpień był niezwykle tutaj ważny. I y, chciałam powiedzieć jeszcze jedno. Na terenie Szynwałdu i y, Czubu działała jedna z jedenastu radiostacji, które działały w czasie powstania na terenie Polski. Także widzicie, jak naprawdę wyjątkowym miejscem jesteśmy. Zapraszam Państwa.
Do następnego.
Idziemy, chodź.
Idziemy, żeby się rozgrzać.
Idziemy do następnej. Zapraszamy do następnej. Proszę, tutaj. Mhm. No, teren ciężki. Wprost nas, stojąc w ten sposób, jest teren zalesiony, jest nic nie widać. Ale tutaj było gospodarstwo państwa Zagarów, rodziny, która była bardzo zaangażowana właśnie w ruch oporu, przejmowali zrzuty i pewnego razu, kiedy właśnie mieli przyjąć zrzut dla, Warsza- dla właśnie walczącej Warszawy, nadleciał niemiecki samolot. Zobaczył, pilot zobaczył ogniska, no i niestety zostało to zbombardowane. Na szczęście nikt nie zginął i niestety popękały mury właśnie ochronki od wstrząsów. Tutaj są leje po dzień dzisiejszy. Jest mgła, tak no, no ciężko w tej chwili zobaczyć, ale naprawdę chodziłam tutaj do szkoły, wiele razy byliśmy w tym miejscu i naprawdę te leje tutaj są. I zapraszamy do następnej tablicy. Tak.
I, pój- I teraz pójdziemy w prawo.
Proszę Państwa, tu jest trzecia tablica, ochronka. Tutaj znajdował się na samym początku, kiedy batalion przyszedł na Świniogórę, w ochronce znajdował się sztab batalionu i tutaj siostry prowadziły działalność konspiracyjną. To był pierwszy szpital dla partyzantów. O tym do tej pory nikt nie wiedział. Siostry leczyły rannych Z tego, co się ostatnio dowiedzieliśmy, nawet z akcji w Poddębicach, tu byli przywiezieni ranni. Także e, zobaczcie, jak wielkie, e, jak wielką sławę miała ta ochronka, że z tak daleka wieziono tutaj rannych i wiedziano, że nie zostaną zdradzeni. I tutaj jest taka jeszcze ciekawa historia, y, którą opisuje w swojej książce też Stanisław Derus. Y, mianowicie to właśnie tutaj, w tym miejscu, na tej drodze, y, była słynna akcja y, z przyjazdem furmanki, y, którą przyjechała łączniczka z Tarnowa z meldunkiem do właśnie dowódcy. I w ramach ochrony wzięła ze sobą dwóch żołnierzy z Wehrmachtu z bronią. Tutaj dojechali z, no, z tej kaplicy wyszedł dowódca batalionu wraz ze swoimi chłopcami z bronią. Zaskoczenie wehrmachtowców było tak duże, że nawet się nie ruszyli. Podszedł do nich, zabrał im te karabiny i spokojnie razem z łączniczką poszli z powrotem do y, właśnie ochronki. Tutaj napisał meldunek zwrotny i z powrotem właśnie wrócili do siedzących jak skała Niemców. Oni się nawet nie ruszyli. Tak byli zaskoczeni i przestraszeni. Oddano im broń i powiedzieli, że nie mają prawa się odezwać. Czego byli świadkami? No bo z jednej strony groziła arm, e, Armia Krajowa, a z drugiej strony, no niestety, jeżeli by powiedzieli Niemcy, to i tak by ich rozstrzelali za to, że tak łatwo się poddali. Tutaj akurat przewodnikiem tej wyprawy była pani Eleonora Madejówna. Wiemy, że y, jakąś rodzinę tutaj miała, prawdopodobnie Jana Madei. I ona była przewodnikiem. Także ta historia taka, no, troszeczkę mrożąca krew w żyłach, ale autentyczna i bardzo ciekawa, tak myślę. Zapraszam dalej. Kaplica numer cztery. Jeżeli ktoś tutaj jest starszy, to powinniście Państwo pamiętać, że w miejscu, gdzie teraz rosną brzuski u góry, kiedyś było pole, a między polami na miedzy rosła samotna, wysoka sosna. To właśnie na tej sośnie, bo był tutaj, muszę powiedzieć, w tym miejscu najwyższy punkt obserwacyjny, jak chodzi tu o Świniogórę, o Szynwałd. I z tej sosny Taka, jakby to powiedzieć, czujka obserwowała dookoła, bo stąd były cudowne widoki od Zalasowej przez Szynwałd, kawałek z Krzyszowa, później Pilzno, Podębice, a w ładny, pogodny dzień nawet do Ropczyc. Także no, punkt obserwacyjny rewelacyjny.
No a nic się nie zmieniło.
To jest krzyż zabytkowy. Krzyż jest nie nowy, tylko wizerunek zabytkowy.
Tutaj mamy tablicę numer pięć. Żeby wiedzieć, o co chodzi, trzeba byłoby tą drogą przejść jeszcze kawałek i wejść w te w tej chwili już brzozy. Tam kiedyś były domy i tutaj właśnie w sierpniu, począwszy od kaplicy, cały ten teren zajmowali partyzanci. Każdy jeden dom. Między innymi był tutaj też dom właśnie rodziny Kardasiów. To był właśnie żołnierz, który wyszedł z batalionem Barbara i już nigdy nie wrócił do domu. Ślad po nim zaginął. Udało mi się znaleźć właśnie też y, dokumenty świadczące o tym, że przeżył wojnę, ale niestety dostał się w ręce U B. Także ja szukałam dopiero rodziny, a rodzina też była zaskoczona, że się udało odszukać ślad po prawie osiemdziesięciu latach. I jest tutaj, są jeszcze fragmenty domów, które tutaj były. Mieszkał tutaj też kościelny, który przez długie lata posługiwał w kaplicy na Świniogórze. I proszę Państwa, chciałam powiedzieć jedno, że partyzanci, będąc tutaj na terenie Świniogóry, śpiewali rano godzinki, śpiewali pieśni do Serca Jezusowego. I takie nabożeństwa zostały w mojej pamięci. Właśnie on rozpoczynał mszę pieśniami do Serca Jezusowego albo do Matki Bożej. Niezwykłej Niezwykły człowiek i historia jego życia wystarczyłaby na obdzielenie kilku osób.
Tak? Co? Nie?
Zanedrzu z Łękami Górnymi. I tu właśnie trzeba będzie zejść w dół, więc tak jak mówię, no pokonać trasę naprawdę partyzancką. I proszę Państwa, tutaj właśnie schodząc w dół, dojdziemy do miejsca, gdzie, odby- gdzie odbyła się pierwsza msza batalionu. Nie widać w tej chwili tego dużego lasu, ale proszę sobie wyobrazić cały las, cała góra, gdzie znajdowali się partyzanci. Partyzanci, którzy przygotowywali się do tej mszy, bo to było niezwykłe wydarzenie w historii batalionu. Teraz nie zobaczymy, no bo jest mgła, ale widać jeszcze zarysy, w którym miejscu był przeniesiony sztab batalionu z właśnie kaplicy, z ochronki. I jak pisze w, w dziennikach batalionu, to było na wschód od ochronki, na zachód od Świernika do dużego gospodarstwa rolnego. No, tak mówię, że teren ciężki. Naprawdę mieli rewelacyjne schronienie. I tutaj jest piękna właśnie, piękny opis pani, która przywiozła tutaj granaty z Tarnowa. Akurat trafiła na moment, kiedy przygotowywali się do tej mszy. No, polecam przeczytać wspaniałe opisy, raz, że przyrody, a dwa, jak wielką wagę przywiązywali do wiary.
To nie jest jeszcze granica.
Weszli w dół, tutaj granicy lasu, dojdziemy właśnie do grobu tego młodego chłopaka, który zginął w czasie eksplozji granatu. Jego ciało tam nadal spoczywa. Do tej pory nie zostało ekshumowane. Jeszcze jako małe dziecko chodziłam tutaj z babcią i babcia pokazywała mi, że tutaj leży młody partyzant. Wtedy, no jako dziecko tyle zapamiętałam. Natomiast kiedy oddział, kiedy batalion był tutaj, oczywiście mieszkańcy postronni nie mieli prawa wejść do lasu. Dzieci, żeby się gdzieś tutaj nie zaplątały, straszono lichem jednookim, które siedziało na tej wierzbie. To tak w ramach takiego y, trochę żartu. I proszę sobie wyobrazić, że te historie przetrwały bardzo długo, aż do dnia dzisiejszego. Także jak się chce dziecko nastraszyć, to się mu pokazuje tą wierzbę, że jednak to licho tutaj siedzi.
Zapomniałeś hasła? Dlaczego ty masz takie długie hasło?
Tu mieszkało licho.
Ja w ogóle nie zapamiętam.
Proszę Państwa, tu jest tablica numer osiem, bo tu już jest granica Szynwałd-Zalasowa. Zobaczcie Państwo, kto jest tutaj pierwszy raz. Jest tutaj naprawdę las. No, kto nie zna, jeżeli wejdzie głęboko, ciężko będzie wyjść stąd. Tutaj, proszę Państwa, przez całą wojnę ta droga, na której stoimy, tędy uciekali uchodźcy przed wojną, kiedy nacierali Niemcy. Ten las stanowił ochronę przed odstrzeliwaniem ze samolotów. Tędy właśnie uciekali na wschód, a po trzech tygodniach wracali ze wschodu z powrotem. I cały ten las w czterdziestym czwartym roku był pełen właśnie partyzantów.
Można było powiedzieć, że partyzantów było w lesie więcej niż grzybów. Niedaleko stąd, ale to już jest Zalasowa, jest najwyższe wzniesienie, Góra Czub. W partyzanckich właśnie zapisach całe to wzgórze, Świniogóra, to jest wzgórze numer czterysta siedem. I w sierpniu czterdziestego czwartego roku tu z rejonu Czubu nadawała jedna z jedenastu radiostacji działających w Polsce w czasie powstania, w czasie akcji Burza. I to, proszę Państwa, tutaj, właśnie w tych lasach zapadły, że tak powiem, decyzje dotyczące całej Polski. Bo to właśnie tutaj, kiedy wszystkie, wszyscy dowódcy wszystkich plutonów, wszystkich kompanii, kiedy się tutaj zebrali po naradzie, nie poszli właśnie na Kraków, nie poszli na Tarnów, tylko poszli w przeciwnym kierunku. Dalej jeszcze będą Krasówki, kolejne miejsce związane właśnie z batalionem, opisane w dzienniku batalionu. Także szlak batalionu to jest osiem tablic na razie. Yy, możemy powiedzieć tylko, ale to jest aż, proszę Państwa, po osiemdziesięciu latach doczekali się swojego oznaczenia, że tutaj byli. Oni tutaj byli, my jesteśmy dzisiaj i mam nadzieję, że będziemy. I nasze przyszłe pokolenia, że też będą i będą pamiętać, jak wiele poświęcili ze swojego życia ci młodzi chłopcy. Bo jak się okazuje, w batalionie Barbara do tej pory wiedzieliśmy, że walczył jeden z najmłodszych, pan Jacek Popiela, pseudonim Lipek. Okazuje się, że tych młodych chłopców było znacznie więcej. W wieku piętnastu lat nawet walczyli. I razem z kompanią Regina, która została utworzona właśnie w tych lasach, przeszli całą drogę przez Jamną, Dąbry. Wczoraj miałam okazję rozmawiać z bratem jednego z żołnierzy kompanii Regina, który cudem ocalał właśnie z, z, z rzezi, jaka miała miejsce w Dąbrach. Także będą jeszcze kolejne wywiady, będą kolejne zbierane informacje. To nie jest koniec, będziemy uzupełniać. Myślę, że stworzymy naprawdę coś wyjątkowego, bo tej Świniogóry brakowało w całej historii batalionu. Brakowało, jak tutaj pan Pertkiewicz stwierdził w Zalasowej, brakowało tego ogniwa, które by połączyło wszystko. I to ogniwo jest, proszę Państwa, i w tej chwili łączymy razem. Jesteśmy jak gdyby teraz wszyscy w rodzinie, w rodzinie żołnierzy Armii Krajowej. Dziękuję za uwagę. Dzisiaj przeszliśmy szybciutko, ale będzie można sobie y, kiedyś przejść. Myślę, że tutaj gmina jakoś jeszcze też rozpracuje, żeby można było z przewodnikami. I także zapraszam Państwa do śledzenia niezwykłych losów, bo to chodzi też o mieszkańców tutaj. W każdym domu praktycznie byli partyzanci, były schowane tutaj granaty, właśnie Wtedy, kiedy miała być pacyfikowana Świniogóra. Granaty były schowane nieopodal miejsca właśnie, w którym był sztab. Chowali na szybko, chowali to w dachu słomianym. Później w latach pięćdziesiątych była, był wielki pożar tej stodoły i niestety te granaty wybuchły. Z tego, co nam wiadomo, znajdują się jeszcze gdzieś schowane dwa wozy broni, których nie zabrali, bo Świniogóra miała być traktowana jako magazyn dla batalionu. Oni poszli dalej, ale broń zostawili tu. I także myślę, że gmina Ryglice, jak się dołączy, powstanie wspaniały. Ale proszę pamiętać, że pierwszymi jest gmina Skrzyszów i gdyby nie właśnie pan wójt, nie byłoby tego i pani dyrektor, która naprawdę włożyła w to dużo serca i cały zespół, który z panią pracował. Pracowałam z nimi i proszę państwa wiem, kiedy obiecywał wójt, że będzie ścieżka, że zacznie się coś wreszcie dziać na tej Świniogórze, nikt tego, nikt w to nie wierzył. I wiem, jaka był, jakie było zaskoczenie ze strony wszystkich. Naprawdę zaczniemy od nowa pisać tę historię i zaczniemy od nowa tutaj żyć. Z czego całe, z całego, z całego serca i dziękuję jeszcze raz za poświęcenie i za to, co, do czego udało się nam doprowadzić.
Nie, nie, gdyby nie pani, gdyby nie my wszyscy. I zapraszamy teraz na grochówek.
Tak jest.
Zapraszamy, bo autobusy już jadą.
Tak?
Chodź.